Muzykę jeszcze tam puściłem na zagłuszacza, żeby mama nie słyszała, że kurde coś tam synowi dolega, ale no syn ma w sobie pełno emocji, ja nic nie poradzę. To jest coś, co jest w człowieku i nie wiem, różni ludzie mają różne sposoby na nie wiem, na rozładowywanie emocji. Ja na dzień dzisiejszy nie, kuźwa, co ja nie robię. Ani żaden, no nic. No kiedyś się jakieś tam rzeczy robiło, właśnie coś tam, coś tam, nieważne. Ale ogólnie to uważam, że ten filmik nie miałby sensu bez właśnie tej końcówki. Dlaczego? Dlaczego? Bo tam... Ale już naprawdę teraz muszę być incognito, oczy w gipsie. To mnie namierzy, to mnie namierzy, no trudno, no, mnie namierzy, no i o, radość będzie, nie wiem co będzie. Ogólnie to mam dziś, kurde, już 3 minuty pękły. No lipa, wiem, dobra, mam coś tam w sobie, no i co ty chcesz powiedzieć? Chciałbym powiedzieć, że każdy, wiadomo, kąt widzenia zależy od kąta siedzenia, tak? Ja na przykład, nie wiem, no widzę to na swój sposób, jestem jaki jest. No ale ogólnie co do ludzi, tak? Bo ja nie wiem, ja ze zwierzętami mało gadam, z roślinami też mało gadam, nie wiem. Ogólnie mam jakieś po prostu zajawki na ludzi, ale no teraz to już mówię, na grubo lecę, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie, bo ogólnie ten cały to by był jak taki tekst, jak wejść do baru, nie, jak pójść na imprezę i wypić tylko setkę. No niby jest tam zawarte dużo, że kurde, że ta kobieta, no tak naprawdę to, no to tak, to tak, to jest mocne w sumie. Tak naprawdę, no tak było, raz do ciebie, żeby ci powiedzieć, że kuźwa chyba, rozumiem, że nawet moja podświadomość o tym myślała, ale uwierz mi, że po jakimś czasie mi to przeszło, tak? Kurde, po prostu, no kochałem cię i tyle, no klasyczny związek, tak? Rozstaliśmy się i już, ale uważam, że naprawdę, że ja przy tobie, to uwierz mi, to jestem wypierdek chomika. Ty jesteś, ja naprawdę chciałem, naprawdę, ja już się z tym pogodziłem, spoko. Wiem, że na mnie byś miała też bardzo dużo haczyków w ogóle, ale to jest nieistotne. Wiesz, jaki jest sens w tym wszystkim?
Kiedykolwiek, cokolwiek, jak myślałaś, ty bardzo lubiałaś pisać przecież. Jesteś bardzo podobna myślami mimo wszystko do mnie. My już się nie zejdziemy, ja już się pogodziłem z tym, że się nie dotkniemy. Drugi raz się nie wchodzi do tej samej rzeki. Nie, to już nie ma w ogóle totalnie sensu, spoko. Kurde, 3,5 minuty zostało. Ale pamiętaj, że naprawdę chciałem wziąć pod uwagę, że jakby się to nie daj Boże rozrosło, tfu, tfu, to kuźwa, że może to dojść, bo to przecież jest dzisiaj dom, dom, nie, internet wszędzie, nie ma problemu, ale naprawdę uwierz mi, że żyj, nie ma problemu. Wszystko fajnie, tylko naprawdę ty też się marnujesz w robocie jako, uwierz mi, ty masz takie pokłady inteligencji, że to jest aż niemożliwe, uwierz mi. Uwierz mi, ja to przemyślałem na kilka różnych faz, wszystko. Naprawdę, dużo myślałem o tym związku, dużo było, zrozum mi, że naprawdę ja się nie znam, ale ty byś mogła być nawet detektywem. Albo naprawdę, to jest jedyna rzecz. Bo z ogólne nasze spostrzeżenia i to, co żeśmy robili, ja wyciągnąłem wnioski po swojej stronie. Czy ty to zrobiłaś taki mini rachunek sumienia dla siebie? Nie wiem. To jest twoja sprawa, twoje życie. Masz już wolną rękę. Leć, ptaszyno. Nie ma problemu. Ale pamiętaj, że naprawdę ty też się marnujesz i jak możesz coś zrobić kiedykolwiek dla mnie. 70 kg żywej wagi. Pamiętaj, że możesz nawet w kominiarce tak samo. Mogłabyś ludziom opowiadać, bo ty naprawdę masz zajebiste pokłady wiedzy, wszystkiego. Tylko ty powinnaś robić, nie wiem, w firmie detektywistycznej. Cokolwiek. Byle nie, bo ty naprawdę... Ja rozumiem, powinniśmy to inaczej rozegrać. Czasu się nie cofnie. Trudno, nie ma. Piasek to można zamieść i wrzucić do kosza, ale klepsydrę mówię ci, że ktoś zamknął. Drugi raz się nie urodzimy, naprawdę. Możesz pomóc swoim charakterem, rozumiesz? Żebyś czasem, co by się nie działo. Uwierz mi, że swoim zachowaniem też byś wiele pomogła, bo to, co mówiłaś, jest dzisiaj prawdą co do niektórych. Na to czekać, żeby uwierzyć, że to jest prawda. Naprawdę chapeau bas. Ale uwierz mi, że to nie jest perfekcjonizm, bo ja walczę z perfekcjonizmem. Nawet zlew jest uwalony i nie wiem, podłoga jest o. I kurde, mydło mi poleciało o stąd, a regały też.